Jakie kategorie słów zapamiętuje chory na Alzheimera? Jak wiemy, Alzheimer w ogóle nam się kojarzy z utratą pamięci, natomiast są pewne takie cztery kategorie słów, które senior będzie pamiętał bardzo, bardzo długo. Nawet gdy choroba będzie postępowała, nawet gdy choroba właśnie będzie trwała dość długo, to on, właśnie nasz chory, będzie pamiętał takie cztery kategorie słów, które mogą być dla nas krępujące, mogą być dla nas trudne, mogą być dla nas niezrozumiałe. Możemy się zastanawiać, czy to my jesteśmy jedni, jedyni, którzy opiekują się właśnie taką, a nie inną osobą. Dzisiaj rozwieję Wasze wątpliwości i opowiem Wam właśnie o czterech kategoriach słów, które towarzyszą osobom chorym na Alzheimera i uwierzcie mi, nie jesteście wyjątkami. Także zapraszam do oglądania tego filmu do samego końca, a dowiecie się, mam nadzieję, rzeczy ciekawych i być może ułożycie sobie w głowie to, że właśnie sami na tym świecie nie jesteście. Zapraszam. Punkt pierwszy właśnie takich słów, które są bardzo długo pamiętane przez seniorów chorych na Alzheimera, czy też przez osoby w ogóle chorujące na Alzheimera, to przede wszystkim słowa związane z seksem. To są słowa wulgarne czasem, to są słowa, których się wstydzimy, kiedy na przykład wychodzimy do sklepu, wychodzimy gdzieś na zewnątrz z chorym, na spacer i nagle właśnie słyszymy jakieś komentarze, których w ogóle się nie spodziewaliśmy pod kątem drugiej osoby, która przechodzi chociażby koło nas. No a tutaj nasz senior komentuje tak, czy części ciała, które właśnie posiada osoba przechodząca obok. Zatem może być to dla nas krępujące, może być to dla nas trudne, może być to dla nas niezrozumiałe, no bo przecież znamy mamę przez całe życie i ona nigdy w życiu nie wypowiadała właśnie takich słów, no ale teraz je wypowiada. I co się stało z moją mamą? Ja nie poznaję mojej mamy. Ona nigdy w życiu tak się nie zachowywała, nigdy w życiu nie używała tak brzydkich i wulgarnych słów, a dzisiaj to robi. No i właśnie, co tu zrobić?
Oto jest pytanie. Nie wychodzić na dwór, być w domu, za zamknięciem. No właśnie. Czyli pierwsza kategoria to są wszystkie słowa właśnie takie związane z seksem. Druga kategoria słów to są słowa brzydkie, to są słowa takie zakazane. Pomyślcie sobie o tych słowach, kiedy to na przykład byliśmy dziećmi, albo może macie dzieci i zakazujecie im mówić jakichś słów. Nie mówimy na przykład pupa, nie mówimy coś tam, coś tam. No i właśnie i tutaj możemy sobie powymieniać te wszystkie słowa, które zakazujemy swoim dzieciom mówić. No, z seniorem, z osobą właściwie chorą na Alzheimera, no już będzie dużo trudniej, bo jej nie zakażemy tego, a właśnie części mózgu, które wydawałoby się, że są, że jakby nie są nam potrzebne, nagle się uaktywniają i właśnie senior zaczyna mówić brzydkie słowa. I to brzydkie słowa, no w codzienności znów przychodzi ktoś do nas i nagle słyszymy po prostu słowa, których się nie spodziewaliśmy, że nasza mama, nasz tata jest w stanie wypowiedzieć. Wyjeżdżamy za granicę, opiekować się miłym starszym panem czy panią, która właśnie jest chora na Alzheimera i nagle słyszymy po prostu słowa, które powodują, że nam włos na głowie się jeży. I co takiego się dzieje? No właśnie to, że chory pamięta te kategorie słów. Czyli mamy już słowa związane z seksem, mamy słowa brzydkie. No jaka kolejna kategoria będzie towarzyszyła naszym chorym? To są słowa rasistowskie. To są słowa, które odnoszą się właśnie do rasy, odnoszą się do tego, jak wygląda drugi człowiek, odnoszą się do jakichś takich... Dużo, dużo słyszałam o takich przypadkach, kiedy właśnie opiekunki jadą chociażby do Niemiec czy do innych krajów zachodnich, a senior no właśnie mówi brzydkie rzeczy pod kątem tego, że osoba jest z Polski, pod kątem tego, że to właśnie Polka czy Polak przyjeżdża się nim opiekować. No i tutaj możemy całą listę właśnie takich brzydkich słów o sobie usłyszeć. To nie jest dlatego, że ten senior chce nam to powiedzieć, że ta osoba tak bardzo nas nie lubi, że ta osoba jest tak bardzo uprzedzona.
To jest po prostu część choroby i tak możemy do tego podejść, żeby się na to nie denerwować, żeby to nas nie bolało, żeby to w nas nie wchodziło jak taka szpilka, tylko żebyśmy byli w stanie nad tym przejść. Naprawdę każdy, jeżeli nawet przyjedziesz do Polski i będziesz się zajmować osobami właśnie chorymi na Alzheimera, dokładnie to samo możesz usłyszeć. Dokładnie tego samego możesz doświadczyć, tylko po prostu w innym języku będziesz słyszeć takie czy inne słowa. Zatem spróbujmy sobie właśnie mieć tą świadomość i trochę usprawiedliwiać osoby, z którymi pracujemy. I ostatnia kategoria słów to są, uwaga, uwaga, przekleństwa. No przecież moja mama nigdy w życiu nie przeklinała. Ona nawet nie wiedziała, że są takie słowa, a teraz po prostu wierszyki całe jej się wypowiadają i układają się w jeden śpiewny po prostu rytm. No niestety, ale to jest też część choroby, przekleństwa. Tego się także możemy spodziewać po osobach, które są chore na Alzheimera. To jest ostatnia, czwarta kategoria słów. No to teraz sobie jeszcze raz zbierzmy i podsumujmy to, co właśnie przed chwilą powiedziałam. Po pierwsze, słowa związane z seksem. Po drugie, słowa brzydkie. Po trzecie, słowa rasistowskie. I po czwarte, słowa, które są przekleństwami. To są te cztery kategorie słów, które osoba chora na Alzheimera będzie pamiętała bardzo, bardzo długo. A są to kategorie słów, które nas onieśmielają, które nas złoszczą, na które my się denerwujemy, które są dla nas trudne, których nie jesteśmy w stanie czasem przyjąć, przełknąć, ciężko nam się z tym pracuje. Pamiętajcie o tym, że jeżeli będziemy mieć świadomość, budowanie świadomości właśnie wiedzy na temat choroby Alzheimera jest niezmiernie ważne, bo dzięki temu, że my będziemy świadomi tego, że tak może być i tak generalnie jest, że nie jesteśmy sami na tym świecie, którzy opiekują się osobą, która właśnie przeklina, mówi brzydkie słowa, mówi jakieś brzydkie zwroty takie rasistowskie, która mówi właśnie o kategoriach związanych z seksem, no to po prostu będzie nam się żyło lepiej. Naprawdę nie jesteś sam.
To wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że był on dla Ciebie przydatny, był on takim otworzeniem oczu na nowo. Jeżeli tak, to proszę zostaw łapkę w górę, daj komentarz, czy Ty się w ogóle spotykasz z takimi sytuacjami, że właśnie Twój chory na tę kategorię słów bardzo dobrze reaguje, a na każde inne niekoniecznie. Jeżeli tak, to zostaw komentarz, zostaw też komentarz opowiadając o tym, jak sobie z tym radzisz. Pamiętaj, że jest to kanał do wymiany idei, wymiany jakiejś podpowiedzi dla siebie nawzajem. Bądźmy dla siebie nauczycielami. Po to tutaj jestem, żeby tworzyć taką przestrzeń. To wszystko w tym dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że był on dla Was pomocny, ciekawy, interesujący. Do zobaczenia niebawem. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin.